Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem w tej chwili w trasie, jadę na lekcję khmerskiego. Wczoraj ją przełożyłem na późniejszą godzinę, z 9 na 11 przełożyłem, zatem jak się domyślacie, jest przed godziną 11. Wynikało to z tego, że wczoraj robiliśmy live'a z Adamem i dość długo siedzieliśmy w nocy. Bałem się, że po prostu się nie, no to, że się nie obudzę, to pewnie nie, no bo bym się obudził, jakbym sobie ustawił alarm, no ale byłbym znowuż niewyspany, w związku z tym dzisiaj troszkę później zaczynam dzień, ale za to dzień pełen zadań do wykonania. To wszystko już później, na razie śmigam na lekcję. Teraz będziecie mieli okazję zobaczyć, to jest troszeczkę jak u nas przed świętami również. Chodzą poprzebierani ludzie w stroje kolorowe, noszą takie, to jest trochę jak naprawdę, jak u nas, te kultury, te religie się troszeczkę uzupełniają, to złe słowo, no one są po prostu do siebie podobne, niektóre tradycje są do siebie zbliżone i w tej chwili przed khmerskim Nowym Rokiem <clears throat> jest bardzo dużo tego typu właśnie grup, które poprzebierane, tak jak widzieliście, zaraz wam to pokażę jeszcze raz, chodzą po ulicach od domu do domu, kolędują, to złe słowo, prawda, ale to przypomina naszych kolędników, śpiewają, grają na bębnach i zbierają pieniądze, po prostu zbierają pieniądze na ten khmerski Nowy Rok. I teraz to już jest kolejna taka grupa, którą widziałem tutaj w Siem Reap, a będzie ich do samego khmerskiego Nowego Roku sporo. Przyjechałem do Adama, muszę zabrać kilka rzeczy, parę składników do bigosu, które są tutaj u Adama. Bo już dzisiaj zaczynam przygotować bigos, bo siłą rzeczy powolutku już musimy zacząć również przygotowywać produkty, tudzież półprodukty do później naszego menu. Do otwarcia jeszcze spokojnie 2 tygodnie zostały, ale już niektóre rzeczy można, a wręcz należy robić, żeby na sam koniec nie zostawiać wszystkiego, bo się później po prostu nie obrobimy. Dzień dobry. Wyspany?
Tak.
To dobrze. Ja tylko tak na chwileczkę zabieram, co mam zabrać i śmigam. Zebrałem od Adama trochę rzeczy, które mieliśmy tam u niego w lodówkach do tego bigosu. Na razie jedziemy do nas, a później mamy, no jest co robić. Ho, ho, ho. A ja dzisiaj będę jechał i to nie za długo, jeszcze obejrzeć jakieś dwa, zdaje się, domy. Takie, bo szukam czegoś takiego, żebyśmy mogli z Juny się przeprowadzić już i sobie tam zamieszkać.
Zanim jednak przyjedziemy do nas, to jeszcze wizyta w serwisie. Adam z reklamacją zostawia swój do naprawy. Zrobili wprawdzie odpalanie z pstryczka, ale się od razu zepsuło. No i teraz trzeba kopać, żeby odpalić znowuż. Więc Adam teraz tam rozmawia i tłumaczy. No i prawdopodobnie zostawimy ten skuter Adama i na moim pojedziemy we dwóch do nas. Nastąpiła zmiana sytuacji. Jak widzicie po anturażu nie jestem u nas w lokalu, tylko przyjechałem do siebie na chatę. Po pierwsze przywieźć te rzeczy do Bigosu. I przepraszam, że tutaj sobie spoglądam, bo mi wysłał pośrednik, gdzie się mamy spotkać. Już klikam sobie, zaraz zobaczę, gdzie to jest. Zostawiliśmy motor Adama i we dwóch na moim pojechaliśmy do nas, do lokalu, a stamtąd prościusieńko przyjechałem tutaj na szybko. Po pierwsze, żeby już te rzeczy do Bigosu zostawić tu na chacie. Po drugie, zmienić baterię w kamerze, bo nagle z pełnego stanu zrobiła się bzyt i pusta. I nie wiem. W każdym razie założyłem nową, wszystko działa, także jest ok. No to ja zasuwam zaraz oglądać Hawiry. Lecę obok naszego lokalu, ale mijam go, bo jadę na spotkanie z pośrednikiem nieruchomości. Tam się u nas coś dzieje. Przyjechali siać trawę. To dobrze. Niech sieją trawę, nie pewną. Świat jest mały. Tu jest serwis, w którym teraz naprawiają ponownie, reklamacyjnie skuter Adama i tutaj byliśmy właśnie go odstawić dosłownie chwilę temu. A ja teraz przejeżdżam tędy kolejny raz, bo gdzieś tutaj mam się spotkać z pośrednikiem i stąd pojedziemy zobaczyć dom, domy, nie wiem, co on tam przygotował. To już gdzieś jest niedaleko. Jestem już na miejscu, tutaj się umówiłem, a właściwie pośrednik tutaj się umówił ze mną, to jest jakaś galeria, moi drodzy. Proszę bardzo. Nic nie mówię. Tuesday? Nawet nie mam pojęcia, co tam jest. Widzę, że wejście 10 dolka od osoby. A co tam mamy jeszcze? No nie wiem, dobra. Galeria, jak to galeria, można w niej pewnie zobaczyć jakieś ciekawe eksponaty. Natomiast mnie interesuje w tej chwili zupełnie co innego niż galeria. No i co, panie kochany? Punktualność nie jest pana mocną stroną. Jeszcze minutę ma. Lurkowski tylko śmignął mi, trąbnął, więc wsiadłem na motor i ścigam go. Lecimy, ale to daleko jest. Jedziemy teraz, mijamy o tak gigantyczne tutaj posiadłości po prostu. To są no gigantyczne, no zobaczcie to sami. To jest płot właśnie jednej z takich posiadłości. Tam w środku stoi dom.
Olbrzymi teren. To jest każda jedna przy drugiej takie. Tak jakby całe kwartały zajmują. Wielkie. No ale za daleko już na 100% lokalizacja odpada. Ja muszę pamiętać o tym, że trzeba po prostu zawozić codziennie dziecko, zawozić i odbierać ze szkoły dziecko. Także no nie wchodzi w grę tam, ale no jak już tu jestem, to jedziemy zobaczyć. Jesteśmy na miejscu. Chata wygląda w ten sposób. Z zewnątrz oczywiście. Thursday. Kawałeczek terenu jest, ale cały, w betonozie praktycznie. No ale jakaś tam zieleń też jest. To nie jest tak, że zupełnie nic nie ma, nic się nie dzieje. Trzeba tradycyjnie buty ściągnąć. No i chodźmy do środka, zobaczymy. Salon nie jest gigantyczny, ale jest. Kuchnia jest spoko. Kuchnia jest super. Nawet nie spoko. Kuchnia jest naprawdę fajna.
Come on, bathroom for guests.
Łazienka gościnna. Prysznicem.
And we have the backyard.
Tam jeszcze mamy z tyłu kawałeczek miejsca. Tam stoi pralka. Możemy wyjść tędy, możemy wyjść tędy sobie z kuchni. Czyli można ją zamknąć, w ogóle odciąć niejako, jak gotujemy. No i teraz tak.
Master bedroom with a suite bathroom.
Sypialnia. Sypialnia numer 1 z łazienką.
And shower.
Jest okej. Ładne. Tu mamy drugi pokoik, nieduży.
One more room.
Też z łazienką oczywiście. No maleńki, ale jakieś biureczko, prawda, coś tutaj można wstawić zawsze.
One more room here.
Jeden pokój też taki sam mniej więcej jak tamten. Czyli dwa takie mniejsze i jeden troszkę większy. Nieduże, ale spoko, fajne. Ładne, zadbane, jakby są oczywiście ślady eksploatacji, prawda, to można by odświeżyć, ale generalnie fajny domek. Ładny. Szkoda, że tak daleko. Trochę za daleko. Dom naprawdę mi się podoba. Tak naprawdę fajny do mieszkania, ale no lokalizacja nie. Nie, to jest jakby, trzeba pamiętać o tym, o właśnie dojazdach ciągłych, codziennych, pora deszczowa dochodzi. Także nie. 500 za niego, czyli jakby jest w moim budżecie i sam dom jest fajny, czyli jakby tutaj Lurkowski wie, jakby już czuje klimat, o co chodzi i czego szukam rzeczywiście dla mnie, no ale lokalizacja musi być lepsza. I to będzie, no właśnie, jedziemy zobaczyć kolejny, tylko że właśnie się okazało, że nie będzie kluczy, więc zobaczymy go z zewnątrz tylko. No, wielkie mi oglądanie.
No więc mamy drugi dom, <laughs> którego nie zobaczymy, bo jest za kratą i to tak zrobiono, że no się po prostu tam nie zajrzy. Tutaj możemy zajrzeć przez szczelinki, już wam pokazuję. Wprawdzie, no tak, niewiele widać. No. Jest duży ogród bardzo, trochę wybetonowany z przodu, ale tam z boku jest spory trawnik, sporo miejsca. I dom wydaje się być duży, 3 pokoje, 600 dolca.
We have a
Fajnie, bo tu jest główna droga i to tylko tu się zjeżdża, żeby ten.
relaxing area with the fish pond.
A, jeszcze ma taki. A, jest stawik z rybkami. I to jest takie miejsce. A, super, fajne. Podoba mi się.
Yeah, the fish pond there around the.
Dobra, zobaczymy.
It's nice
Tutaj mamy takie po prostu taką altanę sporą.
for your kid coming.
I dookoła jest oczko wodne. Nie wiem, czy widać, trochę nie zanieczyszczone. No to fajne jest. To fajna sprawa. No ale tak, po pierwsze jest w górnych granicach budżetu, po drugie to jest ciągle za daleko. To jest jeszcze, jeszcze za daleko. Nie zobaczyliśmy go w środku, no ale nie ma, to jest, zobaczcie, on tak wygląda z głównej ulicy jeszcze, no tyle. Z zewnątrz można było poglądać. Plus to jest to ta główna droga i to jest tą drogą tak naprawdę dojeżdżamy dokładnie do serwisu, gdzie Adam <laughs> robi motor, co nie ma żadnego znaczenia oczywiście, ale tylko mówię, jak mówię, że jest to taka to droga, no do której się tam zdarza nam jeździć. Jak się pojedzie prosto, to się dojeżdża prawie, że do nas, do restauracji, no. Także to nie jest jakby zła lokalizacja, ale zważywszy na to, że do szkoły jest trochę za daleko, to jednak, no jednak nie. Następuje troszkę zmian. Reorganizacja, już tak bardziej w stronę docelową. Tu jest część stołów roboczych. Tu jest kolejny stół roboczy. Lodówki tutaj. No i tam na zewnątrz pójdzie jeszcze lodówka ta moja na napoje do baru. Trochę mi to martwi, że ona będzie stała sobie na zewnątrz. Proszę, jaka maszyna tutaj zaparkowała. O. Odkryte bebechy. Niezły sztrucel, ale jeździ. No właśnie.
A później przyjedzie gościu od montowania tam.
Jak Adam mówi u siebie, jedziemy coś zjeść. <laughs> Tylko że Adam bez skutera jest, więc jedziemy we dwóch. Dlatego nie jedziemy nigdzie daleko, bo to ciężar duży, gatunkowy. Na szczęście znaleźliśmy miejscówkę. No to są nowe miejscówki, jest kilka takich niby restauracyjek, znaczy restauracyjek khmerskich. To jest Angkor Market. Szósteczka, nie jest daleko do nas. To jest typowe khmerskie miejsce. I na pewno nie jest... No w środku jest gorąco straszliwie. No chodź, o tu nam włączy wiatrak, wiesz?
O zobacz, taki głośnik jak tam stoi, tylko że mniejszy, bo oni przecież napierdalają, żeby całą
No tak. Wiatrak, tak. Fajne, fajne tu, fajne, tak, fajne typowo khmerskie miejsce, ale to jest dobre.
Robi się, ale jeszcze nie jest gotowe. No przyznam się, że nie jest to najbardziej ekspresowo przygotowujące żarcie miejsce. Czyli innymi słowy, czekamy już dobre 15 minut, a zamówiliśmy najprostsze danie, to we dwóch takie samo. Czyli nie robił dwóch różnych, tylko jedno danie dla nas dwóch. Wołowina z kapustą pak choi. Koniec. I smażona. No nie da się prościej. Ponad 15 minut. Dobrze, ja w takim razie zrezygnowałem, znaczy nie zrezygnowałem, ja w ogóle jestem głodny straszliwie, więc zjem, tylko najpierw zrobię zakupy. Zatem jestem w Anchor Market i lecę najpierw na górę żarełko dla kota. Ja już wracam, ciekawe czy żarełko doszło. Jest już. Dobrze. To przynajmniej nie będę dłużej czekał. Wróciliśmy do restauranty, bo ma być niedługo gość od kasetonów, od reklam.
Za pół godziny.
Jeszcze pół godziny. No dobra. Poczekamy na niego i później będę leciał na chatę zaczynać bigos robić.
Wróciliśmy, bo ma być gość od reklam. U nas fajnie, chłodek od razu, nie?
<laughs> Tu jest chłodniej, rzeczywiście jest.
Już tam włączyłem ten wcześniej.
Widać szczeliny, znaczy pomiędzy szczelinami widać dół. Jeszcze chodzimy i patrzymy co i jak. Między innymi łazienki.
To jest coś zaklejone całe.
Tam trzeba będzie doczyścić.
A tam były kinkiety, widziałeś?
Gdzie?
No zobacz. Tu masz całe sterowanie też duże. Na zewnątrz.
No.
Czy one się zapalą? Poczekaj.
A, pali się.
Poczekaj, po pierwsze...
Jedno się pali, drugie się pali, to się nie pali, bo jest...
To się nie pali, logiczne, nie? Ale poczekaj, ale tu zobacz, kinkiety. Palą się. Obydwa.
No widzisz.
Bo te kinkiety powinny być zapalone.
No jak wieczorem, tak.
No.
Fajnie. Przyjechał pan od kasetonu i zasadniczo właściwie rozwiązał nam parę problemów od ręki. W sensie myśleliśmy, gdzie ten duży kaseton powiesić. Tu nie bardzo jest miejsce, on tu będzie za bardzo wystawał, będzie za nisko. Może tam go gdzieś umocować, może coś. A on mówi, dlaczego? Walniemy tutaj dwa takie paliki i walniemy to po prostu na środku nad bramą, żeby było widać. To będzie to tworzyło naturalny wjazd. No dobrze gadasz, dobrze gadasz. No i teraz ustalamy teraz właśnie, gdzie będzie pozostała część powieszona. Panu od kasetonu żeśmy tak naprawdę zadali sporo zadań, zadaliśmy mu sporo zadań, dużo pracy. Włączając w to zrobienie półek za barem na alkohol, podświetlanych, specjalnie profilowanych. Włącznie z tym, że poprosiliśmy, aby przywiercali nam obrazki tutaj na tym terenie. No zrobienie oczywiście, zrobienie tutaj powieszenie banera, zrobienie tutaj kasetonu, powieszenia w środku, zmiany grafiki. No tej roboty wpytę. Jestem przerażony tym, jak on to wyceni. Boję się tego, no ale zobaczymy, <laughs> zobaczymy co będzie.
Teraz ja wracam do domu już do siebie, bo dzisiaj muszę zacząć wstawić bigos, ale jutro go tutaj przywieziemy ze wszystkimi innymi rzeczami, bo ode mnie będziemy brali te dwa regały, będziemy brali lodówkę, będziemy brali tam jeszcze jakieś pierdoły, szpargały i weźmiemy też, przywieziemy bigos. I to on już będzie tutaj dalej robiony na miejscu. No dobra, to ja po prostu ruszam, zostawiam nasze miejsce i lecę na chatę. Już na chacie. Tutaj mam jeszcze kapusty kupione świeże. To jest cebula, tu jest trochę suszonych shiitake. Do tych suszonych shiitake ja jakby połączę je z naszymi wspaniałymi, z podgrzybkiem brunatnym, z borowikiem szlachetnym, z podgrzybkiem brunatnym i z podgrzybkiem brunatnym. I to wszystko ląduje w bigosie. Tutaj mamy przygotowane skrawki z różnych wędlin, które kupiliśmy od Pawła z kohkong Sausage. Także mamy tego tutaj sporo. Do tego jeszcze mam tutaj przygotowane boczki. Zaraz zabieramy się do roboty. No. Dzisiaj muszę to zrobić, żeby już to było w jednym z garze i jutro jak będziemy przewozili rzeczy, to zabierzemy to też wszystko już tam do restauracji. Zachód słońca się szykuje, przepiękny. Tutaj mam w garze kapustę kiszoną. To jest sama kapusta kiszona, tu jeszcze nie ma żadnego dodatku innego. Woda, czyli znaczy kapusta kiszona i zalana troszeczkę wodą. I w tej formule musimy się tutaj zagotować. Tak kamera odjeżdża. I to jest ta część pierwsza. Część druga przygotowywać się będzie tutaj, czyli kapusta świeża, tak jak mówiłem. Ją później będziemy mieszali. Oczywiście nie w tym samym garze, bo ten jest za mały. Gar do tego specjalny mam w restauracji. Zrobię teraz osobno tą kapustę świeżą. Tu się szykują grzyby. Zobaczcie, ile tego jest. To będzie naprawdę na bogato. To jest na wypasie grubym będzie bigos. Bo do tego wszystkiego jeszcze pójdzie mięsiw całe gro. No a ja jeszcze raz. Zobaczcie, co tam się dzieje. Nie samym bigosem człowiek żyje. Piękno natury również się liczy. Prześlicznie pachnące kwiatki te zresztą też. A ja tylko tutaj na momencik. Ja wiem, nie wszystkim się podobają te zachody słońca tutaj, ale to jedne z najpiękniejszych, jakie w życiu widziałem. Szczególnie kolory tego słońca. Kapitalnie. Sytuacja wygląda <laughs> następująco. Jak widzicie, w garze już jest i kapusta kiszona, i sparzona kapusta biała starta. I tej sparzonej, właściwie nie sparzonej, bo tu jest niesparzona wersja, za dużo jej mam, za dużo. Ja myślę, że nie będę jej tutaj całej wrzucał.
Tą po prostu łokiszę. No, mała ilość będzie, ale jakoś na jakąś suróweczkę będzie. Natomiast tu jest taka właśnie, to jest takie urządzenie. Dodam, że mamy wieczór, czyli jednak człowiek jest dość ciężki po całym dniu kumulacji. Proszę bardzo. Tak wygląda sytuacja wieczorem. To rano jest szansa, że będzie jeszcze mniej. Uuu, yeah! <laughs> Okidoki. Kapustka nam się tam robi w garze. Tutaj mam boczek, który był marynowany dość długo. Ta ilość zaraz leci na patelnię i tutaj będę ją przysmażał. Po czym, chociaż właściwie nie wiem, czy nie zostawić tego boczku na później, żeby nie zrobić go z cebulą. Tak wam powiem, tak szczerze między nami. Nie wiem, czy teraz nie obsmażę tych wędlin po prostu, a to zostawię, wrzucę na patelnię, a potem dodam do tego cebulę i do bigosu. Wydaje mi się, że chyba tak będzie najlepiej. Ten tłuszcz z tego, naturalny tłuszcz, czyli smalec po prostu, będzie chyba najlepszym nośnikiem smaku, jaki może być przy tej cebuli. Także ja to sobie na razie odłożę do lodówki, a zajmę się tym. No rośnie zawartość gara. Coraz więcej składników ląduje. Na razie wkroiłem no, sporo wędliny weszło do środka, ale to nie koniec jeszcze. Teraz jeszcze będzie boczek na patelni z cebulą. To też wszystko wyląduje tutaj. Jak widzicie, już osiągamy granicę pojemności tego garnka, ale to nic. To nic, bo tak jak mówiłem, on to wszystko jutro pojedzie do restauracji i wskoczy do większego gara, już tam będzie dalej wykańczane. No, ale wygląda godnie. Aha, jeszcze jedna rzecz. Dość długi spektakl swego czasu, dawno, dawno temu, jeszcze jak mieszkałem w Phnom Penh, był prowadzony na temat tego, czy koncentrat pomidorowy do bigosu tak, czy nie. Moja mama nie daje koncentratu pomidorowego do bigosu, ja też nigdy nie dawałem. Natomiast nie mam nic przeciwko tej cierpkości, lekkiej kwaskowatości, która idzie z tego przecieru i dlatego też pójdzie on tym razem tutaj do gara. Kochani, ja cały czas w szale kuchennym, w szale bigosowym. Tutaj delikatnie sobie tam na malusieńkim ogniu na razie trzymam ten bigos. Tutaj w tej chwili zaczynam obsmażać boczek, a do niego pójdzie cebula i to wszystko z powrotem do gara. I jak widzicie, to już jest właściwie top. Nie bardzo, znaczy da się jeszcze mieszać, ale nie jest to wygodne, w związku z tym to wszystko tylko doprowadzę jeszcze raz do wrzenia. Zostawiam i jutro kontynuujemy gotowanie, ale już u nas w restauracji. A ja będę kończył ten odcinek, ponieważ mam jeszcze sporo roboty też na laptopie. Muszę złożyć dzisiejszy odcinek, tak żebyście mogli go sobie zobaczyć jutro.
I <clears throat> nie ukrywam, że mam z tyłu głowy pewną roszadę, pewien koncept mi się taki zrodził. W sumie gdzieś tam z Adam mi podał pewien pomysł. Ja później sobie wymyśliłem, jak można by ewentualnie go zrealizować, ale do tego potrzebuję spokojnie posiedzieć i policzyć sobie pewne kwestie. Myślę, że już niedługo będę mógł opowiedzieć o tym, co wymyśliłem, ale na razie jeszcze cisza. Cisza. Moi drodzy, zatem pięknie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was serdecznie na jutro, 7 rano czasu polskiego, na kolejny. A dzisiaj życzę Wam smacznego i miłego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hejka, cześć.